Kosimy pszenicę po kukurydzy. Wczoraj był pierwszy wjazd. No niestety pszenica była mokra, a na dołkach gdzieś tam przy rowach nie dojrzała. Dzisiaj od rana nie zanosiło się na to, że da się kosić, jednak wyszło słonko i w chwili obecnej zmierzyłem sobie, co prawda przed chwilą pokropiło tak dosłownie z pięć minut, taki delikatniutki, delikatniutki bardzo deszczyk. Sprawdziłem wilgotność, to tak naprawdę będę musiał sprawdzić dopiero jak wysypię jeszcze raz, ale wilgotność na przyczepie to jest dwanaście procent, a jak zaczynaliśmy to było tam czternaście i pół. Tutaj zostawiamy słomę na pokosy, bo się wymieniamy z sąsiadem za obornik. Tutaj będzie zasiany rzepak. I powiem wam tak, to jest pole, na którym pszenica w dwa tysiące dwudziestym roku dała nam rekordowy plon z tego pola dziewięć tysięcy trzysta z dwudziestu hektarów. I było tak, że tu miałem poletka zasiane, różne odmiany, Saten Union i kombajn w tom i z powrotem miał pełniutki zbiornik pod sam koreczek. Wtedy pszenica tutaj na tych kawałeczkach dawała tam dziewięć sześć, dziewięć siedem, zależy od odmiany, ale powyżej dziewiątki. I teraz jest tak, że jedzie kombajnem w jedną, z powrotem, dobrze mówię? Czekajcie. W tą i z powrotem i pod koniec jakby przejazdu zapala się kogut. Yy, nie robi dwóch pełnych, pełnych jakby przejazdów, tylko robi przejazd i powiedzmy osiemdziesiąt procent kolejnego przejazdu. Zapala mu się kogut, czyli mamy trzy czwarte zbiornika, więc gdzieś w połowie, czy też w, jed-, w dwóch trzecich przejazdu powrotnego ma pełen zbiornik, czyli szacuję, że gdzieś tak o dwadzieścia pięć do trzydziestu procent mniejszy jest plon, aniżeli w tamtym dwa tysiące dwudziestym. Oczywiście jest to troszeczkę takie mylne, bo ja mówię o zbiornikach, a w zbiorniku może być różny tonaż, ponieważ jak doskonale wiecie, tonaż zależy od masy. A w zbiorniku zbieramy ziarka, które zależnie od roku mają właśnie tą gęstość, tą masę yy, różną. Natomiast wychodzi to mniej więcej to, co mi pokazuje właśnie to, co ja sobie wydumałem i to, co pokazuje miernik plonu, mniej więcej by się zgadzało, bo miernik plonu średnią pokazuje na poziomie sześć chyba czterdzieści albo sześć trzydzieści. Coś w tych granicach. Więc te dziewięć z kawałkiem, co było w tym właśnie dwa tysiące dwudziestym roku, jak sobie odejmiemy od tego te dwadzieścia pięć do trzydziestu procent, no to mniej więcej powiedzmy by się to pokrywało.
Ten, ten, ten plon. I jak będzie tutaj powyżej szóstki, to ja będę naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Naprawdę będę zadowolony, ponieważ to jest plon, na który ta pszenica tutaj absolutnie na początku roku nie wyglądała. Doskonale wiecie, w jakich warunkach tutaj siałem. No, no źle to wyglądało, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Wyglądało to naprawdę źle. Początek wiosny absolutnie nie był sprzyjający tutaj dla tego pola, dla tych zasiewów. Męczyła się strasznie ta pszenica. No tak widzicie, to jest bardzo nierówno też. Tata troszeczkę wyżej kosi, żeby sąsiad gdzieś tam sobie prasy nie uszkodził. O, tak jak mówiłem, kogut już się świeci, wy go i tak nie zobaczycie. Ja, zobaczcie, jak tu jest nierówno. Czysty poligon, naprawdę. I biorąc, słuchajcie, pod uwagę właśnie ten termin siewu, warunki, w jakich to było siane, jak to wyglądało, to naprawdę ten plon dziewięciu ton, y, tfu, sześciu ton, jakby sześć ton przekroczyła średnia z tego pola, naprawdę będę zadowolony, naprawdę. Tutaj koszta nie były zrobione jakieś duże. Nawożenie azotowe zastosowałem na raz. R S M tutaj był zastosowany, sto sześćdziesiąt kilogramów. Wszystko poszło w jednej dawce na początku marca. Później przyszła pogoda, o, zobaczcie, nawet... Aha, bo teraz wysypujemy niepełen zbiornik właśnie, bo mi dwa zbiorniki nie wejdą na przyczepę. Ale tak jak mówiłem, już, już mamy koguty zapalone, więc y, nie dojechałby tata do końca. No, czyli to, co, to, co mówię, się sprawdza. No mówię, wszystko teraz będzie też zależało od pozostałej części pola, no to bo jednak, wiecie, no in, inaczej jest uzyskać średnią z pięciu, sześciu, czterech czy dziesięciu hektarów, a inaczej gdy mówimy o średniej z hektarów dwudziestu, gdzie są o takie przestrzały również, więc e, oj, oj, spokojnie. O. Więc zobaczymy, do końca pola jest daleko. Tutaj błędem było to, że nie robiłem zabiegu T trzy. Ewidentnie typowego zabiegu T trzy, bo zrobiłem zabieg T dwa, T trzy, zabieg, w którym chroniłem liść flagowy, ale pszenica już była częściowo wykłoszona, częściowo miała, częściowo e, połowa kłosów wystawała, częściowo dopiero kłos wychodził, częściowo cały kłos był na wierzchu i tak liczyłem sobie po cichu na to, że może uda mi się zrobić taki zabieg T dwa, T trzy. E, no jest to nauczka dla mnie i jakaś lekcja również dla was, że w takich stanowiskach o podwyższonym, że tak powiem, ryzyku występowania chorób e, typowo takich zbożowych, czyli właśnie w stanowiskach, gdzie siejemy zboże po zbożu, tudzież w stanowiskach, gdzie mamy zboże po kukurydzy, ryzyko wystąpienia fuzariozy kłosów jest zdecydowanie większe niż w stanowiskach po rzepaku.
I nauczka i lekcja jest taka, że nawet gdy robimy zabieg T dwa, T trzy i mamy ten kłos, to i tak trzeba, trzeba zrobić typowy zabieg T trzy zwykłym nawet tebukonazolem w momencie, kiedy wychodzi liść, w momencie, kiedy y, pszenica zrzuca pylniki. To jest ten moment idealny do zrobienia, do zrobienia zabiegu T trzy i tak ten zabieg trzeba by było wykonać w przyszłości, bez względu na to, co robiliśmy wcześniej. W tym roku oczywiście też warunki były takie, że no, sprzyjały infekcji, sprzyjały porażeniom tych, tych chorób. Po prostu padało później. I finalnie ryzyko porażenia było zdecydowanie większe aniżeli w przeciętnym roku, no bo jednak u nas ten maj, końcówka maja, końcówka maja, czerwiec yy, i gdzieś tam początek lipca były sprzyjające, były przekropne, mokre, wilgotne. Na szczęście nie były jakoś tam bardzo ciepłe, bo gdyby były jeszcze dodatkowo ciepłe, to już w ogóle byłoby, mogłaby być tragedia. Chodź. Eee, rozsypało się trochę chyba. Kurna, Olek, za, za dużo celuje Kazik ten trzeci zbiornik. On tak, mówię, jak się zapalą koguty, to trzeba sypać, a on tak lubi przeciągnąć kawałeczek dalej, no. I za każdym razem ich tam, kurde, po dziesięć kilo spadnie. A prawda jest taka, że nawet nie ma gdzie za bardzo rozgarnąć tego na tej przyczepie. No dobra. Wracając właśnie do meritum, do tego, o czym mówiłem. Myślę, że tutaj się nie ma co czaić w przyszłości, po prostu w pszenicach po kukurydzy trzeba zrobić typowy zabieg T trzy, koniec, kropka. Jeżeli chodzi o ochronę, no to tak jak mówię, robiłem dwa zabiegi, bo też pierwszy zabieg, krzesełko mi tak skrzypi, pierniczone. Pierwszy zabieg był bardzo mocny, co prawda w obniżonej dawce, ale to był input. No i tutaj nie mamy problemu z naprawdę z żadnymi chorobami podstawy, jest czyściutko, naprawdę jak łza. Drugi zabieg, nie pamiętam co ja tu robiłem drugi, na drugi zabieg. Muszę sobie zobaczyć i na pewno w opisie filmu dam, dam znać. O, ciekawostka jest taka, że tutaj nigdzie nie mamy drzewa na naszym polu, ale leży sobie gałąź. Tu mieliśmy rzepak. Mm, tak jak mówię, nie pamiętam co robiłem na te dwa, nie wiem czy to było Delaro? Nie, nie wiem, nie wiem, dobra, mniejsza o. Mniejsza o. Nie, coś chyba innego. Dobra, to ja sobie sprawdzę. Dodatkowo stosowałem tutaj również, oprócz agrosorbu, jakiejś tam swojej kompozycji mikro, to tutaj również dawałem Gumisil, żeby podratować tą pszenicę.
Co jeszcze tutaj dawałem? W sumie to wszystko. Żadnego N P K przed siewem, po siewie, znaczy przed siewem, no może powinienem powiedzieć P K, bo N jednak był dany wiosną, ale jesienią nic tutaj nie było dawane. Ściernisko po kukurydzy zostało uprawione za pomocą kultusa, częściowo doprawiałem karierem, ale później zrobiło się mokro i niestety karierem trzeba było zjechać, więc prosto w ten bałagan po kultusie, po kukurydzy, po kultusie wjechałem i siałem, co widzieliście, było mokro, brzydko to wyglądało, naprawdę <clears throat> to był naprawdę poligon. Wiosna nam to trochę podratowała w tym późniejszym terminie. <clears throat> Tu się nie ma co oszukiwać. Pszenica ogólnie była późno siana, bo to był listopad, nie wiem, dwudziesty czy któryś. No u nas było mokro i nie dało się wcześniej wjechać. Trochę też daliśmy ciała z wcześniejszym siewem, ale o tym już mówiłem w jak jednym z poprzednich filmów. No i tyle. Jestem ciekaw, jakie ona będzie miała parametry, no bo jednak tutaj dawka azotu w jednej, w jednym strzale no nie sprzyja jednak budowaniu parametrów. No ale to się okaże. Zobaczymy. Jest to dla mnie pierwszy rok siewów, tak późnych siewów, siewów po kukurydzy, więc wiem już mniej więcej, jakie błędy popełniłem. Wnioski wyciągam z tego i mam nadzieję, że w przyszłości po prostu będzie lepiej. Ale będę miał chwytliwy tytuł. Patrzcie, co się od Janie Pawliło. Kurde, ojciec zaczyna wysypywać, mówię, burty żeś nie zamknął, gamoniu. Ja mówię, to się burty nie otwierałem. Szyberkiem wysypuję do, do tego, do żmijki. I gdzieś łajza po drodze się ot- otworzyła sama. O, takie luźne, kurde. Trzeba by to może przekręcić i naciągnąć bardziej. Ja pierdzielę, coś tu z dwieście kilo jest. I zaś trzeba będzie przyjechać z łopatą i posprzątać. Kurde, balans. Ja pierdzielę. O, ziarno nie najgorsze, ale widać takie o drobne też, tak jak co, o czym wspominałem, gdzieś tam po chorobach kłosa, takie wypuk, takie wklęsłe, wciągnięte, zasuszone. A łopaty żadnej nie mam, bo po co? Kurde, i trzeba będzie na koniec przyjechać i jeszcze łopatować. Ojej, jaś, jaś. No nic. Życie.